Rząd w znaczący sposób zmienia program szczepień przeciwko koronawirusowi. W związku z zapowiedzią producentów dostarczenia do Polski znacznie większej liczby dawek szczepionek niż dotychczas, konieczne jest zwiększenie liczby punktów, w których odbywają się szczepienia. Mają w tym pomóc samorządy. W każdym powiecie ma powstać dodatkowy punkt szczepień.
Do tej pory mogły szczepić wyłącznie podmioty prowadzące działalność leczniczą. W drugim kwartale uruchomimy możliwość szczepienia dla pojedynczych ratowników medycznych, dla pojedynczych pielęgniarek. Wprowadzimy również punkty drive-thru oraz na pewnym etapie w drugim kwartale uruchomimy szczepienia w mie-, w zakładach pracy. Jeżeli będzie pracodawca, który ma minimum pięćset chętnych pracowników do zaszczepienia i zorganizuje sobie zespół szczepienny oraz właściwe zabezpieczenie, otrzyma szczepionki i będzie mógł zabezpieczyć swoją firmę przed COVID dziewiętnaście.
Zmianie ulegną zasady kwalifikacji do szczepień. Obecnie robią to tylko lekarze. Teraz chętni do szczepień będą wypełniać kwestionariusz samodzielnie. Jeśli na wszystkie pytania odpowiedzą pozytywnie, z automatu zostaną zakwalifikowani do szczepienia. Jeśli pojawią się jakieś wątpliwości, wówczas pacjent będzie kierowany do lekarza. Podczas dzisiejszej konferencji prasowej premier Mateusz Morawiecki zapowiedział, że w drugim kwartale tego roku w Polsce zostanie wykonanych dwadzieścia milionów szczepień. Z kolei do końca sierpnia mają być zaszczepieni wszyscy chętni Polacy.
Ten program jest programem, od którego zależy szybki powrót do tego, za czym wszyscy tęsknimy. Powrót do tej normalności sprzed COVID dziewiętnaście. Ale żeby tak się stało, to musimy rzeczywiście jak najszybciej przygotować całą infrastrukturę i tutaj jesteśmy w dobrym miejscu, ale także pozyskać jak najwięcej szczepionek.
Od dwunastego kwietnia mają się rozpocząć zapisy na szczepienia kolejnych roczników. Tego dnia rejestrować będą się mogły osoby urodzone w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. W kolejnych dniach zapisy obejmą urodzonych w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Dyrektor i psycholog z domu dziecka w Mysłowicach zostały posądzone o złe traktowanie, a nawet znęcanie się nad wychowankami placówki. Prezydent Mysłowic obydwie kobiety zawiesił na miesiąc w pełnieniu obowiązków. Obie kobiety zdecydowanie zaprzeczają zarzutom i twierdzą, że to forma zemsty ze strony niektórych nastolatków z domu dziecka, a także jednej z byłych pracownic ośrodka. Uważają, że wiele z sytuacji, których rzekomo miały się dopuścić, jest mocno naciąganych.
Klepnęłam go w ramię, chwaląc to, że dba o swoją fiz- tężyznę fizyczną. I później od wychowawców otrzymałam stek po prostu, no to co on mówił w zasadzie, stek wyzwisk pod swoim adresem, że to ja mu powinnam płacić za to, że go mogę dotykać.
W zasadzie pod presją innego wychowawcy, który mnie bardzo do tego namawiał, zgłosiłam całą sprawę na policję, że zostałam pomawiana.
Zdaniem dyrektor placówki wpływ na zachowanie młodzieży ma też między innymi sytuacja epidemiologiczna. Ze względu na liczne obostrzenia nastolatkowie nie zawsze mogą wychodzić z domu dziecka, kiedy chcą. Uważa też, że niektórym z wychowanków nie podoba się wprowadzona dyscyplina.
Jest nauka zdalna, więc no, trudny okres. Jeżeli młodzież do piątej nad ranem oglądała filmy i wyczerpała, że tak powiem, no, cały zasób internetu i rano nie można się było zalogować, no to wiadomo, że chyba normą jest, że podejmujemy decyzję, żeśmy doładowali oczywiście, że o godzinie piętnastej po skończonej zdalnej nauce jest po prostu wyciągana karta chipowa i jest rano wkładana.
Prezydent Mysłowic Dariusz Wójtowicz postanowił zawiadomić o sprawie prokuraturę. Z jego wypowiedzi wyłania się zupełnie inny obraz tego, co działo się w domu dziecka.
Rodzeństwa były rozdzielane, dzieci były wyzywane, czasami w sposób wulgarny, dochodziło do nieprawidłowości przy różnego rodzaju działaniach związanych z terapią dzieci, które były z dysfunkcjami. A najgorsze jest to, co powiedziałem na początku, dzieci, nad dziećmi znęcała się i pani dyrektor, i pani psycholog. Ja jestem zdruzgotany po rozmowach z wychowankami, po rozmowach z ludźmi, którzy pracują w domu dziecka.
Dyrektor placówki, która pracuje w domu dziecka od około dwudziestu lat, zapewnia, że do tej pory dzieci nie skarżyły się na zachowanie zarówno jej, jak i psycholog.
Wracamy do katastrofy budowlanej w Rybniku. osiemnastego marca w trakcie prac budowlanych zawaliła się tam część budynku. Od poniedziałku trwa rozbiórka zawalonego dachu. Pracę na wysokościach wykonuje firma z Podhala. Wczoraj zapadła również decyzja o równoległej rozbiórce ściany od ulicy Świętego Jana. Pracę trzeba prowadzić ręcznie. Maszyny jedynie zbierają spadające cegły i fragmenty dachu. Deptak w tym miejscu pozostaje nadal zamknięty i tak będzie przynajmniej do kiedy rozbierana ściana osiągnie bezpieczną wysokość.
Te roboty rozbiórkowe, które obecnie trwają, idą tak jakby równolegle z obserwacją pozostałej konstrukcji, jak się zachowują ściany, także elementy wewnętrzne i decyzje co do zakresu rozbiórki etapów będą podejmowane na bieżąco w miarę zaawansowania tych prac rozbiórkowych. Natomiast na dzień dzisiejszy, uogólniając sprawę, kwestii rozbiórki podlega konstrukcja dachu.
Pojawił się nowy wątek w sprawie samej katastrofy, który bada prokuratura rejonowa w Rybniku. W dniu, kiedy zawalił się świerklaniec około godziny dwunastej dwadzieścia miał miejsce również wstrząs pochodzący z kopalni Ruch Rydułtowy.
Obecnie nie ma żadnych przesłanek, które mogłyby tutaj świadczyć o wpływie tego wstrząsu na, na zawalenie się kamienicy. Ważnym, ważną informacją jest też to, że nie odnotowano żadnych zgłoszeń o odczuciu tego wstrząsu przez mieszkańców w centrum Rybnika. Również pod ziemią nie doszło do żadnych skutków. Także na chwilę obecną trudno tutaj wiązać te dwa zdarzenia z, z w jakikolwiek sposób ze sobą.
Kamienica w Rybniku, która należy do prywatnego właściciela, będzie odbudowana. Ten proces chce też wspomóc miasto. Trwają poszukiwania rozwiązania prawnego, które to umożliwi.
Świerklaniec wpisał się na trwałe w tkankę miasta, w pamięć mieszkańców, to miejsce kultowe w zasadzie. Nie wyobrażamy sobie Śródmieścia bez Świerklańca, dlatego w miarę możliwości budżetowych miasta i w miarę możliwości prawnych samorządu będziemy chcieli wesprzeć, wesprzeć i pomóc w odbudowie kamienicy.
Jak informuje inspektor budowlany, prace rozbiórkowe mają potrwać do najbliższego piątku.
Para martwych łabędzi w jednym ze stawów w Tychach. Znalazł je mieszkaniec, który powiadomił jedno z miejskich radnych.
Po otrzymaniu tego sygnału przyszłam tutaj, żeby faktycznie zobaczyć i okazało się, że nie jeden, tylko dwa łabędzie są. Była to parka, która tutaj przyleciała całkiem niedawno, bo około trzech tygodni do miesiąca czasu przyleciały tutaj. No i wygląda na to, że przyleciały po to, żeby tutaj spotkała je, je śmierć.
Lekarz weterynarii, który przyjechał na miejsce, brał pod uwagę kilka możliwych przyczyn śmierci ptaków. Jedną z nich było podejrzenie zakażenia wirusem ptasiej grypy. Jednak późniejsza sekcja pozwoliła wykluczyć tę chorobę.
Przeprowadziliśmy sekcję obydwu padłych zwierząt, stwierdzając w znacznym stopniu zmiany zapalne w przewodzie pokarmowym. Jelita były bardzo mocno przekrwione, a po rozcięciu jelit okazało się, że są one bardzo mocno wypełnione treścią wodnistą. Wskazywałoby to na dosyć silną biegunkę trwającą znaczny czas. No i tym samym wykluczamy raczej zatrucie celowe tych ptaków.
Na podstawie opinii specjalisty można stwierdzić, że ptaki padły ofiarą nieprawidłowego dokarmiania chlebem. Ornitolodzy każdego roku alarmują, że pieczywo nie jest odpowiednim pokarmem dla ptactwa, szczególnie łabędzi.
W dłuższej perspektywie, w przypadku spożywania przez ptaki dużych ilości chleba, może dojść do kwasicy. Wówczas ptaki mają bardzo niekorzystne efekty uboczne z kierunku układu pokarmowego. Również dochodzi do niewydolności nerek, a nawet do chorób autoimmunologicznych typu cukrzyca, więc karmienie chlebem jest dość nieodpowiedzialne.
I chociaż w tyskich parkach pojawiły się specjalne tablice edukacyjne informujące o tym, jak właściwie pomagać zwierzętom, to ta wiedza wciąż nie trafia do wszystkich.
Radiowiec, kabareciarz, aktor, muzyk. Był również wodzirejem i konferansjerem. Na scenie występował ponad czterdzieści lat. W niedzielę zmarł Lucjan Czerny. Urodził się na Śląsku i z tym regionem związał swoje życie. Występował w zespole pieśni i tańca Śląsk. Pracował w telewizji Katowice. W Bytomiu chodził do szkoły baletowej. Prowadził wiele autorskich programów. Słuchaczom znany był z Radia Top i Radia Piekary. Zagrał również w kilku filmach. Znany był również z wielu występów kabaretowych. Jak wspomina prezes Fundacji Operetka Śląska, nie wstydził się swojego pochodzenia, a tym bardziej gwary. Zawsze kiedy się spotykali, godali.
Lucek, no to był pieron.
Pieron i zawsze mam w głowie tą piosenkę: Duszko ma, ty nie bądź na mnie zła, wypiłem piwka dwa, ale przecież to nie jest grzech, się nie gniewaj. No jak się na Lucka nie gniewać, jak, jak nam taki numer wywinął. Ale jak cały czas Lucjan, Lucjan Czerny, Lucek, Lucek, to taka chodząca dobroć, serdeczność, ja przynajmniej tak go, tak go wspominam, a, a znałem Lucjana od dziesiątego czy jedenastego roku życia.
Wspomina go również piosenkarz Mariusz Kalaga. Znali się ponad trzydzieści lat. Prowadzili razem niezliczone ilości wydarzeń.
Poznaliśmy się w połowie, na początku lat dziewięćdziesiątych za sprawą tego, że ja występowałem z gangiem Marcela wtedy i Marcel taki projekt fonograficzny dla Lucka wymyślił, Ja jestem stąd. I tam miałem zaszczyt śpiewać u Lucka w chórkach w tym materiale.
O zmarłym artyście wyłącznie dobrze mówi też przewodniczący Rady Miasta Katowice, który znał go osobiście, nie tylko jako aktora, ale również jako aktywnego mieszkańca Katowic.
Ja go poznałem jako osobę, która bardzo mocno i bardzo żywo interesowała się kwestiami dzielnic, północnych dzielnic Katowic, czy to Wełnowca, czy Koszutki. Jako osobę, która często wyrażała troskę o pewne rzeczy, podpowiadała, ale zawsze też życzliwie spoglądała na to, w jakim kierunku miasto Katowice się rozwija.
Lucjan Czerny od początku istnienia telewizji T V S był związany z naszą stacją. Występował w różnych programach, a poza tym często po prostu nas odwiedzał.